Zapomniałem. Klementyna, za chwilę.
Pan Kibelek W C, na niego przysiadam się!
No narysujemy sobie ciężarówkę.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy ciężarówkę.
To ciężarówka.
Wykorzystamy oczywiście mój wesoły piórnik kształtów. No to zaczynamy. Na początku weźmiemy prostokąt. Dzięki niemu powstanie kształt ciężarówki. Będziemy ją rysować, patrząc na nią od przodu.
What? Oh, here we are.
Hmm, to co dalej? A, już wiem. Teraz drugi prostokąt będzie większy.
Idą podjebimy.
To tylna część ciężarówki. Hmm. O, właśnie tak. Hmm.
Okej.
Kolejny mniejszy prostokąt umieścimy na dole. To wlot powietrza do silnika. Umożliwia on przepływ powietrza, dzięki czemu ciężarówka lepiej oddycha, czyli jej silnik lepiej pracuje.
Nie ma za
Dzięki liniom prostym powstanie specjalna osłona.
co.
Chroni ona silnik przed dostaniem się dużych przedmiotów lub gałęzi. One mogłyby zniszczyć silnik. Teraz koło. Wykorzystamy je dwa razy i powstaną światła. Ponownie sięgniemy po prostokąt.
Um.
To będzie przednia szyba. Przez nią pan kierowca oraz pasażer mogą obserwować drogę. Jeszcze linia prosta. Podzielimy szybę na dwie części. Teraz linia łamana.
Oh, good.
To będzie zderzak przedni. Narysujemy go z lewej strony i z prawej. W środku za pomocą małego prostokąta powstanie tablica rejestracyjna. Wykorzystamy jeszcze prostokąt do narysowania kół. Nie robimy tego za pomocą kształtu koła. Patrząc z przodu, koła wyglądają jak prostokąty. O właśnie!
To ciężarówka.
Ciężarówka narysowana! Teraz wasza kolej.
Ciężarówka! Ciężarówki to pojazdy.
Spróbujcie narysować taki sam pojazd samemu. Pamiętajcie, żeby było go widać od przodu. Jak wasza praca będzie gotowa, możecie ją pokazać wszystkim.
Blue!
Wystarczy, że wyślecie ją do nas na w w w kropka for fun kids kropka p l, a ja pokażę ją na ekranie telewizora.
Siemanko, Wesoła Panda z Klementyna.
Raz meduza Klementyna zaprosiła.
Miś Panda here. Ciężarówka!